Może nam Pani powiedzieć, co Pani sądzi na temat płatnych toalet w szpitalu?
No nie wiem, no to jest takie trochę też y, zaskakujące na przykład, nie?
Mhm.
No bo jak tam na tym, na tym niby położnictwie ginekologii, ja też nie wiedziałam, że tam jest, nie? No i kiedyś poszłam, no i tam panie mówią mi, że też, no, że trzeba złotówkę. No ale jak się nie ma złotówki, no niestety, nie? Trzeba <laughs> czekać, a nie to.
W tej publikacji, którą rok temu popełniliśmy, ja powołując się na Pani słowa, przekonywałem czytelników, że ci, którzy są i w poczekalni na, prawda, czy czekają na zabiegi, czy czekają na wizytę tutaj, będą mogli iść i pobrać sobie żetony, prawda? Nie ma takiej możliwości do tej pory, minął rok czasu i ludzie nie mają takiej możliwości, żeby iść po prostu do toalety bezpłatnie. Problem znalezienia złotówki stanowi czasem bardzo poważny problem, tak?
Żetonu. No my mamy, ja panu dam żeton, ale my mamy dla pacjentów P O Z-owskich, tych, którzy przyjmujemy.
Ale to nie jest, y, Pani Magdo, my mamy żetony dla pacjentów, którzy przychodzą w nocy od osiemnastej do ósmej, natomiast teraz tu jest zamknięte, tu jest nieczynne pogotowie, więc nie, nie dajemy żetonów.
Jak Pani się w ogóle do tego odniesie?
To znaczy chciałabym znać szczegóły, gdzie nie ma możliwości pobrania żetonu.
W rejestracji nie ma możliwości pobrania żetonów, natomiast jest możliwość pobrania żetonów w pogotowiu, ale jak nas przekonywali, prawda, pracownicy pogotowia, to oni sobie sami jak gdyby gdzieś zabezpieczyli te żetony, to oni sami gdzieś Państwa prosili o te żetony, natomiast jeżeli chodzi o rejestrację, tam tych żetonów nie ma i tak jak mówili nam niektórzy pacjenci tutaj w rozmowie z nami, no czasami są zmuszeni po to, żeby biec, rozmienić te pieniądze, a czasami są zmuszeni po to, żeby iść do baru.
Mhm. Mhm.
Także no to jest dla, dla niektórych, prawda, krępujące, przyzna Pani.
Więc w czym jest problem?
W tym, że te toalety są płatne nawet dla pacjentów, tak? Nawet jeżeli...
A y, kto powiedział, że mają być niepłatne? Z czego to wynika?
Pewnie to wynika z takich standardów, które są w innych szpitalach, że tam nie ma płatnych toalet. Tak, no my...
No, szpital, po prostu toalety są w ogóle zamknięte. Ale ja się odniosę do tego oczywiście. Szkoda, że pacjenci, którzy mają problem, nie przychodzą do mnie czy do, do innych pracowników w wyznaczonych godzinach, żeby wskazać, że na przykład w rehabilitacji pobierają żetony, na pogotowiu pobierają. Natomiast ja mam podejrzenia i uważam, że słuszne, że to dzwonią nie pacjenci. W Wieruszowie, w okolicy nie ma szaletu miejskiego. Panie redaktorze, tu przychodzą ludzie, klienci z okolicznych sklepów, którzy parkują, bo jest w tej chwili problem parkowania i przychodzą i korzystają z toalet. Teraz dalej. Skąd ja mam pieniądze wziąć na mydła, na papier toaletowy? Za to fundusz nie płaci.
Z jednej strony nagrody, tak, które, które szpital odbiera e, i które gdzieś tam budują jego prestiż. Z drugiej strony słyszy się zarzuty Tutaj, że cytuję, tak, że szpital e, zabija, tak, że po raz kolejny szpital jest w prokuraturze, przynajmniej jeżeli chodzi o cztery sprawy, no to mówi na sesji radny, prawda? Czy może się pani do tego odnieść? Czy szpital znów jest w prokuraturze i znów zagrożony jest budżet e, powiatu?
Nic mi o tym nie wiadomo. Gdyby sprawa byłaby w prokuraturze, to raz, że byłabym powiadomiona, a jeśli bym nie była powiadomiona, bo nie ma takiego obowiązku, to y, lekarze bądź personel y, musiałby chodzić na jakie przesłuchania. Z tego co wiem, jedyna sprawa, która jest w tej chwili w toku, to jest sprawa pani sprzed roku. Nie, nie powinnam wymieniać nawet nazwiska, ale to jest sprawa, która już jakiś czas trwa. Była częściowo zawieszona przez okres pół roku, teraz jest odwieszona, żeby tam jeszcze pewne rzeczy i dwie osoby były i to, to jest jedyne, co prowadzi w tej chwili prokuratura. Natomiast nic nie wiem o innych, o innych sprawach i chętnie bym się sama dowiedziała o tym.
Znaczy,
Zresztą powiem dalej. Rozmawiałam z panem radnym, bo ja jako szef firmy chciałabym się dowiedzieć, wobec kogo toczy się postępowanie, więc yy, pan radny nie umiał mi odpowiedzieć na moje zadawane pytania.
Pan Mielczarek?
Tak?
Dzień dobry, panie radny. Wie pan, dzwonię do pana w sprawie pana wypowiedzi na ostatniej radzie, to znaczy na ostatniej sesji Rady Powiatu, gdzie pan stwierdził, że, że są cztery sprawy w prokuraturze przeciwko szpitalowi. Czy, czy mógłby pan rozwi- rozwinąć jakoś tą wypowiedź?
Nie no, cztery nie są, tylko cztery, cztery dokumenty są, fakty, nie? A tych faktów teraz się coraz więcej jest.
To znaczy, jakie są?
No, co uśmiercił ostatnią kobiety, no to jest sprawa w prokuraturze, no i tam teraz biegły, biegły sądowy to bierze sprawy w swoje łapy, no i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? A ja byś chciał szczegółowie, to w Teklinowie pan y, tam innego nie ma na osiedlu.
Ale dobrze, ale to w sprawie uśmiercenia jakiej pacjentki? Pan, pan zna jakieś szczegóły bliższe?
No, poszła na prosty zabieg kobiecej sprawy, kobiecych spraw, rozumiesz?
Mhm.
Ani badań nie zrobił, a zaczął dokonywać zabiegu. I ta kobieta mu odpłynęła w czasie zabiegu.
Ale, ale kiedy to było?
No kiedy to było? No to było wiosną jakoś, no kurde, no.
Mhm.
Jakoś... I ta sprawa się toczy, nie? Przeciwko Biał... I tego nie mogę darować.
Mhm.
Ja teraz będzie sprawa, yy, sesja, to jeszcze raz poruszę, żeby ten człowiek opuścił szpital dobrowolnie. Bo ja będę zgłaszał to do C B S, C B S u.
Mhm.
Jego kurwa wypierdolić i koniec nazwisk, bo on więcej szkody robi, a jak pożytku, no.
Mhm. To znaczy, wie, wie pan co, bo my tam docieraliśmy też i do szpitala, i do starostwa i w starostwie nam nie potwierdzili tych, tego, że się cztery sprawy toczą, tylko że jest jedna sprawa, która toczy się w ramach y, tych zwolnień, które, które e, były, że tak powiem, e, niezgodne z ustawą.
Słuchaj, nikt tego nie będzie robił, bo to jest klika i trzeba to rozwalić, no. I starostwie nie powiedzą, bo oni są wszyscy zabijani, no.
Mhm.
Ani pani prezes, bo pani prezes do mnie dzwoniła, o co tu chodzi? Ja mówię, proszę panią, jeżeli się takiego człowieka jeszcze awansuje na stanowisko dyrektora i na stanowisko wiceprezesa Centrum Powiatowego Centrum Medycznego, no Panie Boże, zachowaj nas. A tu tyle błędów, tyle szkody, półtora miliona starostwo płaci, a starostwo płaci tylko pięćset tysięcy, ale S P Z O S już zapłacił milion złotych w pierwszej sprawie odszkodowania. I my na to sobie nie możemy pozwolić, jako ja, Zbigniew Mielczarek, no. Bo ja za innych radnych nie będę mówił. I te pięćset tysięcy teraz przyszło starostwu płacić.
Mhm.
Starostwo będzie płacić, bo już S P Z O S-u nie ma.
No dokładnie, no właśnie, no nie ma...
I ten, i ten, i ten dług przejęło starostwo, no. czterysta dziewięćdziesiąt tam parę tysięcy złotych, no. No jak tak można?
Mhm.
Jeszcze człowieka trzymają na stanowisku, no.
Rozumiem.
Prosty zabieg, ja ci powiem teraz. Cztery miesiące temu poszła kobieta trzydzieści pięć lat na prosty zabieg tam wkładki antykoncepcyjnej. I od tej pory, który ją wypuścił za sześćset złotych i wizytę zapłaciła, ta kobieta krwawi cały czas, cztery miesiące. I przyszła do mnie i mi powiedziała o tym. Ona już tam do niego już nie pójdzie. On nawet do niej, do niej teraz dzwonił, pan się dowiedział o czym.
Aha.
I ja tego powiedziałem, nie popuszczę. Do prokuratury pojadę. Na razie na spokojnie ja sobie to biorę. Ale on poleci na zbity pysk.
Rozumiem. A niech, niech mi pan powie, czyli, czyli można liczyć, że będzie pan to poruszał po prostu na najbliższej sesji powiatu, tak?
No pewno, powiem tylko nie szczegółami, tylko powiem, żeby miał opuścić szpital powiatowy, Powiatowe Centrum Medyczne. A jakie zarzuty? To później się dowie. To się dowie. Bo ja tu mam nie cztery, nie pięć, nie dziesięć z naszego terenu.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Łóżka są wolne. Jeżeli by był taki dobry lekarz, na ginekologii by były wszystkie łóżka zapełnione. A tu z naszego rejonu Łównic, Bolesławca wszystko ucieka. Kluczbork, Kępno, Pyców, Ostrzeszów. Nie Wieluń i nie Wieruszów.
Aha.
I takie są dzieje. I z tym się trzeba pogodzić. Ten człowiek musi delikatnie odejść bez żadnych odpraw. Bez żadnych odpraw.
Ale...
Bartele zwolnił dobrego człowieka lekarza, radi- radiologa. Wczoraj się dowiaduję, że pani radiolog z Kępna dojeżdża jakaś i ją dowożą własnym samochodem P C M-u i bierze cztery tysiące złotych za to.
Na miesiąc. A bartery zwolnili, no i chuj, no na jachtach można, no.
Rozumiem, czyli, czyli rozumiem, że będzie pan to poruszał na najbliższej sesji i się tam spotkamy jeszcze, tak?
Będę poruszał to, ja tego nie daruję, no, nie daruję. To, co mi ludzie zgłaszają i to, co ja widziałem na własne oczy, to nie może być. Nie może tak być dalej. Ja tu walczę o pół kilometra drogi przez wieś, a tu pieniądze nam bokiem uciekają. W sprawach błędów lekarskich. W sprawach błędów lekarskich. I jeszcze będę wnioskował o pozew do sądu w sprawie pana odszkodowania na rzecz starostwa powiatowego. Te pięćset tysięcy złotych. On to musi zapłacić.
Odniosła się pani do tego publicznego komentarza, który, który brzmiał, tutaj cytuję, że szpital wieruszowski zabija.
Złożyłam doniesienie do prokuratury, ponieważ jest to oskarżenie, które zabija dobre imię szpitala. No i, i powinny być wyciągnięte konsekwencje wobec osób, które w ten sposób rzucają takie oskarżenia. Bo to, że pacjenci umierają w szpitalu, to umierają we wszystkich szpitalach w Polsce. Po to jest szpital, bo taka jest, yy, no tak się dzieje, że umieramy i się rodzimy.
Nie sądzi, nie sądzi pani, że, <clears throat> że pacjenci mają prawo się bać tej placówki akurat po, po takich artykułach, w których pisze się, że w szpitalu wiąże się pacjentów. Wiąże się pacjentów w szpitalu w Wieruszowie?
Ale to jest nieprawda.
Ale do tego, do tego też się pani odniosła w jakiś sposób? Bo to znaczy tak, ja czytam, prawda, o szpitalu w Wieruszowie, tak? Czytam przede wszystkim zarzuty, tak? Czytam przede wszystkim zarzuty, że powracam do tego, że, że się zabija, tak? Że, że się wiąże pacjentów, że są różne inne rzeczy. Natomiast nie słyszę państwa, państwa strony. Państwo w ogóle w jakiś sposób nie reagujecie. To może budować jakiś niepokój przecież u ludzi, którzy są potencjalnymi pacjentami, a teraz czytelnikami.
Czy na brak pacjentów nie narzekamy i y, osoby, które korzystają, pacjenci ze szpitala, z miasta y, Wieruszowa i z okolic, y, wiedzą, jakim jesteśmy szpitalem, w jakim zatrudniamy lekarzy, jaki jest personel, y, w jaki sposób podnosimy komfort y, pobytu pacjenta i nic takiego się nie dzieje. Natomiast są przeciwnicy, którzy mówili źle o szpitalu i będą. I ja nawet jeśli że napiszę, że to jest nieprawda, czy jeśli powiem panu, że to jest nieprawda, że wiążemy pacjenta, to nikt mi w to nie uwierzy, kto nie zechce w to uwierzyć. Natomiast nie ma takiej możliwości, żeby wiązać pacjenta. Poza jedynym przypadkiem, jeśli ktoś jest, ma podawany y, lek w postaci kroplówki i jest niespokojny, rzuca się, to ta ręka jest unieruchamiana jako jedna. To, to są procedury normalne, które Stosują wszystkie szpitale, żeby igła nie przekuła żyły.
No tak, no ale wie pani, w publikacjach prasowych mogliśmy jednoznacznie przeczytać, że pacjentów się wiąże, prawda?
Natomiast, ale kto takie publikacje?
No to...
Bo ja rozumiem, że ktoś, różne rzeczy można powiedzieć i obrzucić kogoś różnymi złymi oszczerstwami, natomiast nie mają pokrycia w faktach. Po raz kolejny panu mówię, nikt w tym szpitalu nie przywiązuje pacjentów. Powiem więcej, w zeszłym roku Gazeta Wyborcza napisała ogromny artykuł na temat tego, w jaki sposób karmimy ludzi starych z szkodą dla finansów tego szpitala. Nie wkładamy im rurek tylko dlatego, żeby nie było odleżyn, tylko pielęgniarka poświęca swój czas i karmi ich. Więc jak to się ma do tego, że ktoś kogoś wiąże, zabija? To są po prostu bzdury wierutne. Komuś bardzo zależy, żeby co, tego szpitala nie było? Zadałam pytanie przeciwnikom, tym, którzy mówią różne niefajne rzeczy. Czy szpitala w Wieruszowie ma nie być? Bo jeśli ma nie być, to go nie będzie. Kto będzie wtedy winien?
Mhm.
Ja, starosta, lekarze, pielęgniarki. To jest duże miejsce pracy. Uważam, że pielęgniarki są bardzo oddane. Nie mogę ręczyć za sto procent załogi, bo zawsze, jeśli pracuje dwieście pięćdziesiąt osób, może być jedna czy dwie osoby, które może mają zły dzień, nie uśmiechają się w szczególny sposób do pacjenta. Ja chętnie wysłuchuję, jeśli są uwagi do zachowania lekarzy czy pacjentów, to ja rozmawiam z tymi pracownikami. W tej chwili zatrudniłam lekarzy z innych, z innych województw i ci lekarze mi rezygnują. Wie pan dlaczego? Dlatego, że takich pacjentów jak w Wieruszowie nigdzie nie spotkali, roszczeniowych, którzy krzyczą i wyzyga-, wyzywają na lekarzy. Ja stracę lekarzy tylko właśnie dlatego, że pacjenci są roszczeniowi i nieuprzejmi.
No dobrze, no ale nie, nie...
I znowu będę za to odpowiadała, tak? Że ja jestem winna, ponieważ ludzie się nie potrafią zachować?
No. Dobrze, ale sama pani przyzna, że jeżeli chodzi o, o pacjentów, kobiety, o kobiety, które czekają, tak, w przyporadni ginekologicznej, które mają e, problemy takie, jakie mają, prawda, i nagle okazuje się, że niektóre z nich no, po prostu przychodzą nieprzygotowane, bo nie ma złotówki. No ale pani prezes, sama pani przyzna, że kiedyś przekonywała mnie...
Nie ma pan racji. Kobiety w poradni ginekologiczno-położniczej korzystają z toalety, która jest w poradni ginekologiczno-położniczej. Pra-, y, pacjenci, którzy korzystają z pracowni endoskopowej, mają toaletę w poradni, na miejscu.
Pacjenci, w sumie jest czterdzieści toalet w całym szpitalu, tylko dwie są zamknięte. Zrobiliście z tego jakieś szaleństwo. Poza tym wynoszono mi z płuczki całe sedesy. Panie redaktorze, kto za to zapłaci? Ja się pytam. Ja przez okres dwóch lat wydałam dwadzieścia pięć tysięcy na zdewastowane toalety.
Ja, dobrze.
Który gospodarz sobie na to pozwoli?
Dobrze, ja to, ja to rozumiem, ale powiem, przyzna Pani, że przecież można roz, rozróżnić kogoś, kto przychodzi i jest spoza szpitala, tylko wchodzi, a można...
Skąd mam wziąć na to pieniądze? No nie ma takiej możliwości.
Nie rozróżnimy tego, że jest starsza kobieta, która, która czeka.
Nie ma, no nikt nie będzie legitymował, no nie no, panie redaktorze, nikt nie będzie legitymował pacjenta, czy był u, u pacjenta, czy nie. Ja wprowadziłam taką możliwość, że y, można korzystać właśnie w tych szczególnie dwóch trudnych miejscach.
Mhm.
Na czterdzieści toalet dwie są zamknięte. Panie redaktorze, trzydzieści osiem mogą pacjenci korzystać normalnie.
Ale
Nie demonizujmy sprawy, bo to zaczyna być śmieszne.
dobrze, to znaczy to nie, nie jest, to nie jest na pewno śmieszne, powiem Pani, dla tych ludzi, którzy dzwonią gdzieś tam, z którymi rozmawiałem. To nie są ludzie roszczeniowi, tylko to byli naprawdę pacjenci, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji, kiedy mówią, że po prostu nie spodziewali się tego, że jest toaleta płatna. I czy nie ma możliwości takiej, żeby skorzystali jednak mimo wszystko z żetonu, żeby, żeby wywiesić jednak y, gdzieś przy toaletach jakąś informację. W starostwie i w urzędzie wszystkie toalety są otwarte.
W Urzędzie Wojewódzkim?
W Urzędzie Wojewódzkim nie byłem, więc nie wiem, natomiast wiem, że tutaj u nas w starostwie są toalety otwarte.
Czego pan ode mnie oczekuje?
Znaczy ja nie oczekuję, oczekuję tylko Pani od, odpowiedzi dla pacjentów.
Ja zadałam pytanie, na któreś, wie pan, y, skupmy się na innych ważniejszych sprawach.
Nie, ja rozumiem, że... że...
Y, ja tylko zadałam pytanie, że te osoby, które tak bardzo żądają otwarcia toalet, czy ja będę mogła rachunki wystawiać za zdewastowane toalety?
No ale...
Bo w Wieluniu w szpitalu, jak byłam na jakimś otwarciu jakiegoś bloku, chciałam skorzystać z toalety, toalety były zamknięte.
Ale powiem Pani, że jak toalety są otwarte, już kończę wątek toalet, jak toalety są otwarte w starostwie czy w urzędzie gminy, nie są dewastowane.
No to widocznie przychodzą tam inni klienci niż do mnie pacjenci. Bardzo mi przykro.
Jeszcze bardzo takie trudne pytanie, powracające gdzieś. Zarzuca się Pani, że nie ma Pani odpowiedniego wykształcenia. Możemy coś usłyszeć na temat Pani wykształcenia i tego, jak jest Pani przygotowana do tego, żeby prowadzić szpital? To są zarzuty Pani, że tak powiem, przeciwników, tak? Słynne jest powiedzenie Pani prezes, że była Pani praczką, zanim Pani została prezesem.
<laughs> O, nie miałam z wrażenia. To znaczy, to są kolejne chyba plotki.
Właściwie to nie powinnam się odnosić, ponieważ to jest zwykła bezczelność, jeśli ktoś tak mówi, ale to jest tylko po to, żeby chyba y, dokuczyć. Natomiast y, powiem tak, mam wyższe wykształcenie ekonomiczne, mam skończone dodatkowo y, studia podyplomowe z zakresu zarządzania y, ochroną zdrowia. Dodatkowo mam y, dwie specjalizacje z B H P, również studia podyplomowe. Także nie wiem, skąd się to wzięło, ale to jest tylko po to, żeby mi dokuczyć. Ja zdaję sobie z tego sprawę, panie redaktorze, że jak się jest osobą publiczną, to można różne rzeczy mówić, ale są granice obrzucania kogoś błotem. Naprawdę są jakieś granice.
Rozumiem. Pani zdaniem, ostatnie pytanie. Kiedy skończy się ta rozbieżność? Szpital bardzo dobrze postrzegany gdzieś w Polsce, tak, przez specjalistów. Szpital źle postrzegany przez niektórych albo przez mieszkańców Wieruszowa. Kiedy ten dysonans, kiedy ta rozbieżność się skończy? Kiedy, kiedy te dobre oceny z Polski będą do rymu z tymi, które będą tutaj?
Ja powiem inaczej, może przekornie. Jak starosta zaproponował mi pracę, długo się wahałam, żeby tutaj przyjść. Właściwie odmówiłam staroście. Wie pan z jakiego powodu? Ponieważ opinia o szpitalu wieruszowskim była taka: nie idź do tej umieralni i wykańczalni. To jest najgorszy szpital, który powinien być zlikwidowany. Zastanowiło mnie to. Podjęłam wyzwanie, spotkałam się z personelem, zobaczyłam, kto tutaj pracuje, jaki jest potencjał ludzki. I stwierdziłam, że z tego szpitala można zrobić świetną rzecz. Mnie się udało, dlatego że uważam, że te osoby, które zostały w pracy, są dobrymi pracownikami, świetnie można z nimi współpracować. Natomiast wiem na sto procent, skądinąd z różnych rozmów, że jest grupa osób, niewielka grupa, może dwóch, trzech, może pięciu osób, która jest przeciwna temu szpitalowi. Nie jesteśmy w stanie walczyć ze wszystkimi. Jeśli zorganizuje pan spotkanie z osobami, które są w stanie, patrząc mi w oczy, pokazując dowody, że coś jest nie w porządku, bardzo chętnie.
Pani prezes, pani jest służbaka, jakby pani mogła powiedzieć, ile pani ma przyjaciół w powiecie wieruszowskim?
Ile mam? Sporo. Ponieważ ja generalnie lubię ludzi i bardzo pozytywnie odnoszę się do ludzi. I zawsze uważam, że jeśli ktoś się zachowuje w taki, a nie inny sposób, to ma ku temu powody lub jest sfrustrowany czy zakompleksiony.
I może dlatego nie skupiam się na tym, kto jest moim przyjacielem, nieprzyjacielem, tylko otaczam się ludźmi dobrymi. Ja w Wieruszowie spotkałam ludzi bardzo pozytywnych, z którymi mi się dobrze pracuje, dobrze rozmawia, świetnie mi się pracuje w Wieruszowie, więc nie wiem, skąd taka nagonka. Jeśli ktoś mnie nie lubi, ma prawo mnie nie lubić. Wystarczy powiedzieć, nie lubię pani, tak jak są tacy ludzie, których ja nie darzę szczególną sympatią, ale w pracy to nie jest istotne. W pracy mamy pracować.
A jakie są relacje między panią a pracownikami, jakby pani oceniła?
Z mojego punktu widzenia uważam, że świetne.
Ponoć prowadzone są znów cztery postępowania prokuratorskie wobec e, szpitala. Czy panu coś wiadomo na ten temat?
To znaczy, tyle mi wiadomo, co radny pan Mielczarek na sesji powiedział i to tylko tyle wiem. Natomiast innych informacji na dzień dzisiejszy nie posiadam.
No ale ta informacja radnego Mielczarka jest po, po, jakoś można ją potwierdzić jakimiś dokumentami, czy ona po prostu jest tylko werbalna?
To znaczy, sądzę, że należy spytać w miejscu, w P C M-ie bezpośrednio, ewentualnie. Natomiast przede wszystkim ten, który informuje, powinien o tym powiedzieć, czyli pan Mielczarek, jeżeli mówi coś publicznie, to i powinien udokumentować to. Na dzień dzisiejszy ja żadnych dokumentów nie widziałem i nie wiem nic więcej na ten temat.
Jako że jesteście kojarzeni ze szpitalem, szpital z wami i bardzo słusznie, jak to powiedział wicestarosta w rozmowie ze mną przed chwilą, jak się w ogóle odnosicie do kwestii upublicznienia komentarza, w którym jednoznacznie stwierdza, że szpital wieruszowski zabija?
Myślę, że słowo zabija jest słowem, które godzi w dobre imię każdego, póki się tego nie udowodni wprost. Osoby, które takich słów używają, powinni to albo udowodnić wprost, albo odpowiedzieć za to w sposób zgodny z prawem, czyli tym powinien się zająć sąd i rozstrzygnąć kwestię, czy tak jest. Mogę powiedzieć tyle, że z mojej wiedzy, którą posiadam i bezpośredniego kontaktu ze szpitalem, a również go miałem osobisty przez rodzinę, myślę, że ten szpital wiele pomaga ludziom i ten szpital jest potrzebny naszym ludziom. I robienie, mówienie o zabijaniu jest według mnie no, zbyt daleko wszystko posuniętym. To są słowa bardzo drastyczne i myślę, że za słowa, jak i czyny trzeba zawsze odpowiadać.
Był pan kiedyś jako pacjent oczekujący na wizytę u lekarza w szpitalu? To znaczy moja, moje pytanie dotyczy kwestii płatnych toalet. Jak pan się odnosi do tego?
No, no akurat nie byłem pacjentem wprost, natomiast akurat tak się składa, że w tym roku sytuacji rodzinnych takich miałem, w którym miałem najbliższe osoby w szpitalu i Ja nie miałem problemu, nie spotkałem się, powiedzmy sobie, z płatną toaletą, to znaczy ja byłem bezpośrednio na oddziale, natomiast tam...
No tak, no ale pacjenci, którzy czekają na wizytę u lekarza w przychodniach, tak, po prostu tam na dole, w jednym z korytarzy, narzekają na to, że czasami po prostu nie są przygotowani na to, że na swojej drodze spotkają urządzenie, które odblokowuje drzwi dopiero po wrzuceniu złotówki. Nie każdy tę, tę złotówkę ma.
Nie, no oczywiście ja uważam, że w miejscach, w których ludzie oczekują na pomoc, powinni mieć pewnego rodzaju komfort i tego nie powinno być miejsca. Myślę, że są formy inne, które potrafią zabezpieczyć, jeżeli przed dewastacją czy czymkolwiek. No w takich miejscach nie powinno być płatnych toalet. To jest moje zdanie.
Czy jako, czy jako starostwo w jakiś sposób będziecie umieli przekonać do tego, do, do tego panią prezes?
Ja myślę, że w tej kwestii to już zapewne zarząd powiatu by musiał się wypowiedzieć, nie ja bezpośrednio.